Witamy Państwa serdecznie w Smakach Polskich. Dzisiaj prawdziwy rarytas. Pieczeń z szynki glazurowana, ale również gotowana w piwie i wcześniej marynowana, peklowana. I proszę zobaczyć, mamy piękny kawałek szynki, specjalnie nie obcinamy tego tłuszczu, który jest po drugiej stronie.
I skórka jest.
I teraz ze skóreczką i my właśnie taką, oczywiście tu jest pieczeń nieduża, ale mogą Państwo to postępować identycznie jak my teraz i będziemy mogli zrobić nawet z całej szynki taką pieczeń z jakiejś wyjątkowej okazji. Co najpierw robimy? Wlewamy wodę i robimy ośmioprocentowy roztwór pektosolu.
Robimy solankę.
Pektosol, czyli już od razu gotowa mieszanka soli i saletry. Oczywiście jeśli ktoś, dla kogoś najważniejszą rzeczą nie jest taki intensywny czerwony barwnik, to wtedy proponowałbym robić po prostu ośmioprocentowy roztwór soli i dodać jeszcze taką ilość jak soli to cukru. Ale my tutaj robimy w sposób taki, jak dzisiaj nam życie dyktuje, czyli przyspieszamy temat i mamy roz... połączony pektosol z wodą, czyli taką robimy solankę.
Czyli taką solankę mam. Zalewę.
Mamy tu już oczywiście naszą szyneczkę, ale zanim to zrobimy, to zrobimy jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Mianowicie tu mamy gotującą wodę i zaparzymy w tej wodzie zioła, drodzy Państwo.
Wrzątek. Taką mieszankę ziół.
Mieszankę ziół. Tutaj jest i jałowiec, i majeranek, i cząber, i zioła prowansalskie, a więc taka mieszanka, yy, która nam odpowiada smakowo. Jeśli my to tak zaparzymy, jak myśmy zrobili to w tej chwili, i dobrze to zrobić również w termosiku na przykład, można to wcześniej zaparzyć, wtedy ziółka dadzą całą swój, cały swój aromat i my już teraz możemy wyłączyć, bo to chodzi o to, żeby to nam zaparowało, bo my właśnie takimi zaparzonymi ziołami wzbogacimy smak tej solanki. Wlewamy nasze ziółka do solanki, przez co solanka zmieni swoje zabarwienie, ale jednocześnie będzie smaczna. I to zawsze proponuję pomieszać i spróbować. Spróbować, jak ona smakuje. Czy nam, czy jeszcze może. Ona musi być smaczna. Tutaj mamy właśnie taką bardzo dobrą, domową, bardzo przydatną naszykarkę. Ona, ta igła ma na końcu kilka otworów, przez co bardzo szybko To, to ta solanka przeniknie nam do, do środka i całość tej szynki bardzo szybko, bardzo szybko nabierze nam tego wyjątkowego smaku.
Środka dojść do wszystkich.
My to teraz o, włożymy.
Troszkę za dużo mamy.
Proszę, o tak. I odstawimy to niestety, drodzy Państwo, no przynajmniej na...
Oczywiście można te zioła jeszcze.
Można teraz już zioła wsypać bez żadnych problemów. Ten smak się, się nam pięknie tutaj na pewno wkomponuje w smak pieczeni. No i niestety, ale wynosimy to w chłodne miejsce, bo wtedy, kiedy w kuchni chcemy osiągnąć wspaniały rezultat, to nie możemy się śpieszyć. Także gdyby chciało się odpowiedzieć na pytanie, jak długo, to trzeba powiedzieć najmniej czterdzieści osiem godzin. A dużo lepiej, jeśli to będzie trzy cztery dni. Ale przypominam, w niskiej temperaturze, czyli nie wyższej jak cztery stopnie.
cztery pięć stopni, tak.
Przed pieczeniem szynkę konserwujemy w ośmioprocentowym roztworze pektosolu, który wzbogacamy smakiem ziół, na przykład jałowcem, cząbrem, pieprzem, zielem angielskim, tymiankiem i ziołami prowansalskimi.
Następnym etapem to jest dobre, esencjonalne piwo, czy naj-, najlepiej te piwo typu strong, takie, w których jest duża zawartość tej suchej masy, która jest zwykle opisywana na każdym opakowaniu. I takie piwo jest najbardziej właściwe do tego, żeby w tym piwie uwarzyć naszą szynkę. Do tego piwa, właśnie w tym naczyniu, takim, takiej brytwance, która już jest na gazie, kroimy te same warzywa, które zwykle dodajemy, kiedy gotujemy rosół. No i tutaj, jak widać, po kolei Marcin wszystko pięknie kroi, jeszcze zostało mu dużo marchewki.
Wszystko pokroimy.
Przyprawimy to piwo również jeszcze i pieprzem, i zielem, i liściem. I do takiego wrzącego piwa, bo to jest bardzo ważne, bo jeśli byśmy włożyli samo, samo mięso i po prostu nie byłoby temperatury, to niestety soki mięsne mogłyby nam uciekać. Wtedy, kiedy wrzucimy we wrzący, we wrzące piwo z tymi warzywami, to wtedy nastąpi zamknięcie por. No więc tutaj mamy pokrojone powolutku warzywka.
Wszystko włoszczyznę. Kroimy.
Temperatura jest już właściwa, to ja, to ja przyniosę szynkę.
Zacznie wrzeć.
Tu trochę dużo nalaliśmy, ale jest nasza szyneczka.
O.
A to już wrze, tak, gotuje się.
Tak, i taką szynkę całą.
Tak, i w całości ją.
Ile waży, tyle ją parzymy.
I teraz właśnie, to jest bardzo ważne, bo w momencie, kiedy wrzucimy szynkę, To mamy, zna, powinniśmy znać jej wagę. I jeśli to będzie szynka, taki kawałek dwukilogramowy, to dwie godziny. Jak trzykilogramowy i odpowiednio. I ten czas jest nie na to, żeby bardzo mocno to piwo się gotowało. To ma być po prostu parzenie. W związku z tym przykrywamy i będziemy tak na takim bardzo delikatnym ogniu, tak żeby to tylko od czasu do czasu zabulgotało, a nie żeby intensywnie się gotowało, bo to by było również niewskazane.
Szynkę parzymy w piwie tyle czasu, ile waży. Nacinamy skórkę, smarujemy musztardą z miodem i pieczemy w dwustu do dwustu dwudziestu stopniach Celsjusza do czasu, aż pojawi się złoty kolor.
Proszę Państwa, nasza szyneczka ważyła tylko kilo dwadzieścia, a więc upłynęła godzina i dwadzieścia minut i w warzywach, i w piwie jest pięknie uwarzona. Proszę zważyć, że ona nie wygląda tak okazale jak poprzednio. Po prostu szynka w takim parzeniu traci. No i teraz będziemy mieli, już mamy nagrzany piekarnik bardzo mocno i teraz nacinamy tą skórkę, która jest no tak jak skórka na golonce, którą przecież podobnie się robi. O, nacinamy ją teraz bardzo ładnie w kwadraciki takie. No i teraz, o, tutaj może damy odpowiednią ilość, po, pół na pół. Dobrze. O, i teraz tu mamy miód. O, zaczniemy go. To miód piękny, wspaniały, gryczany, o takim super aromacie. Wybijemy to może miotełką. No i teraz będziemy to
Zapiekać.
zapiekać, ale grubo posmarujemy tak powoli, powoli, żeby to pownikało głęboko, żeby dało ten swój smak, aromat. No i teraz do mocno rozgrzanego piekarnika. Piekarnik jest rozgrzany do dwustu, dwustu dwudziestu stopni i wrzucamy, tu jeszcze wrzucimy górne nagrzewanie. I teraz, drodzy Państwo, musimy się uzbroić w cierpliwość, patrząc, kiedy pojawi się na szynce smakowita, taka przy, piękna, zakolorowana glazura, bo tak właściwie można powiedzieć, że jest to pieczeń glazurowana. No i już piękny kolorek nasza szyneczka w piekarniku dostała. Trzeba tylko uważać ostrożnie.
No i gotowa do podania. Taka szyneczka z wianuszkiem,
Różowa w środku.
zapeklowana. No i teraz, drodzy Państwo, szyneczka, pieczeń i dodatki takie tradycyjne, ziemniaki i kapustka zasmażana. Smacznego!